Nosidełka w stu procentach lniane, a może z rami, a może bawełna z domieszką bambusa, a może po prostu sama bawełna. Jak tkanina nosidełka będzie wpływała na nasz komfort noszenia latem? Oglądajcie dalej. Cześć! Z tej strony Monika Osińska - Żabka. Jestem doradcą noszenia dzieci w chustach i nosidełkach i dzisiaj e, odpowiem na pytanie, na które odpowiadam w ostatnich dniach chyba najczęściej. Czy warto e, inwestować w nosidełka, które są w stu procentach lniane? Czy warto akurat na te modele się decydować? A może jeśli nie len, to co innego? Jaka tkanina? Jak to wpływa na komfort noszenia latem? Już kiedyś na ten temat materiał robiłam, gdzieś go Wam tu podlinkuję. Natomiast e, dzisiaj chciałabym się skupić właśnie na tych e, stricte letnich domieszkach. I pokażę Wam to na przy-, przykładzie kawek, bo te mam akurat pod ręką. E, natomiast na koniec filmu posłu-, poczekajcie, bo tam będą wskazane, jakie firmy i jakie modele mają modele właśnie z tkanin lnianych i e, co możemy zrobić, bo też w paru sytuacjach możemy pewne rzeczy przekombinować. Także nie uciekajcie za szybko. Tkaniny letnie. Pierwsze, co się nasuwa, to jest len. Len jest tkaniną bardzo, ale to bardzo przewiewną. Jeśli nosicie lniane ubrania, doskonale o tym wiecie. Len jest tkaniną o niższej gramaturze, ale bardzo mocnym splocie, mało sprężynującym. I nosidła chusty lniane są raczej sztywniejsze, natomiast świetnie zachowują się w lecie, właśnie ze względu na to, że jest to cienka tkanina o bardzo wysokiej przepuszczalności termicznej, takim, takiej oddychalności, bym powiedziała. I tkaniny lniane najczęściej są tkane splotem prostym i ten albo jest to splot żakardowy, tak troszkę pokombinowany. Natomiast co jest charakterystyczne bardzo, aczkolwiek nie jest to zasadą, bo zaraz Wam wyjątki na ten temat opowiem, tkaniny lniane najczęściej są jednokolorowe. Najczęściej, bo jest to najłatwiejsza, najłatwiejsza forma tkania lnu, natomiast są też inne, między innymi tkane żakardowo z wzorami ma Leny Lamp w swojej ofercie. Co jest charakterystycznego dla lnu? Len trzeba po prostu lubić w dotyku. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz. Są osoby, które no, nie za bardzo lubią len, po prostu w dotyku nie do końca go tolerują. Len bywa lekko szorstki, lekko, bo nie powiem, żeby on był jakiś nieprzyjemny w dotyku. I ma jedną zasadę, jedną taką odgórną zasadę, która dla lnu jest zawsze świętością. Otóż len się gniecie. Jeśli przeszkadza Wam to, że nosidło będzie Wam się gniotło, To musicie poszukać czegoś innego. Len się gniecie, taka jest jego zasada, taka jest jego specyfika. Natomiast to w niczym nie ujmuje mu, jeśli chodzi o warunki termiczne, właściwości termiczne. Więc jak najbardziej len jest królem letniego sezonu, jeśli chodzi o przepuszczalność nosideł i komfort termiczny. Głównie tych nosidełek z pełnymi panelami, bo tutaj jeszcze mamy do, do wyboru siatki, ale o tym nie dzisiaj. E, Więc len to jest numer jeden. E, Drugie, co Wam dzisiaj pokażę, co jest, powiedziałabym, ze znakiem równości obok lnu, to jest nosidło, które, znaczy tkanina do nosideł, którą odkryłam niedawno, bo e, kiedy dostałam poprzednią dostawę kawki i jest to nosidełko e, szyte z tkaniny ramia. Ramia ma właściwości bardzo, bardzo podobne do lnu, czyli tą przepuszczalność, tą sztywność, specyfikę tkania. Natomiast ramia ma jeszcze jedną właściwość, którą tak trochę skradła od bambusów, o których będzie za chwilkę, a mianowicie daje uczucie chłodu, daje uczucie, jak się dotknie tej tkaniny, takiego przyjemnego chłodu i jest delikatniejsza odrobinę od lnu, jeśli chodzi o dotyk, o taką, e, takie uczucie, jak dotyka się tego materiału. Dlatego ramia, no mówię, totalnie chwyciła mnie za serce. Ja nie jestem fanką, osobiście nie jestem fanką lnu, bo ja jestem właśnie z tych świrów, którzy lubią mieć uprasowane rzeczy, e, więc ramia, no tu mnie bardziej ujęła za serce, aczkolwiek też się gniecie. Nie tak bardzo jak len, ale też się gniecie. Natomiast no jeden taki mankament rami to jest to, że jest dosyć rzadką tkaniną. Na dzień dzisiejszy mam ją tylko w jednym kolorze i tylko w ofercie kawki, więc specjalnie tutaj nie poszalejemy, ale jeśli chcecie, buraczkowa ramia, pięknie tutaj widać, pięknie teraz ten film oddaje kolor tej, tego nosidełka. Jeżeli macie ochotę, zapraszam Was serdecznie, bo ramia naprawdę kasuje w przedbiegach. Co jeszcze, jeśli chodzi o tkaniny letnie? Bardzo popularne i bardzo lubiane przez rodziców są tkaniny z domieszkiem, z domieszką bambusa. Jeśli używacie bambusowych pieluszek, używacie otulaczy bambusowych na lato, kapitalne, nawiasem mówiąc też gdzieś w mojej ofercie je znajdziecie, to będziecie też lubili nosidełka z tkaniny bambusowej, którą, którą Wam zaprezentuję między innymi Kawka. Też zaraz powiem, kto jeszcze posiada bambusy w swojej ofercie. Bambusy Kawki są po prostu boskie. Jeśli ja osobiście miałabym wybierać, wybierałabym bambus przed lnem, ale tak jak powiedziałam, ja jestem e, troszkę ześwirowana tym, tym gnieceniem się lnu i tą troszkę jego szorstkością, ale taką bardzo delikatną. Ja po prostu kocham len, e, czy kocham bambus, <laughs> przepraszam.
E, no i jeszcze druga rzecz, e, bambus jest nie w stu procentach, to nie jest sto procent tkanina bambusowa, to jest domieszka bambusa. A ja jako miłośniczka bawełny z zasady, bo ja, jeśli wiecie, słuchacie mnie, to wiecie, że kocham bawełnę z wszystkich domieszek najbardziej, to też ze względu na to, że to jest domieszka bambusa i jest tu dużo bawełny i ta miękkość, ta uniwersalność bawełny mnie zawsze pokonuje, dlatego ja bardzo, bardzo lubię te modele. Mam je w bardzo wielu odcieniach i warto na te odcienie zerknąć, bo są cudowne letnie, po prostu boskie. Będziecie mieć je wszystkie podlinkowane, tam gdzieś chyba na dole w opisie, bo naprawdę są cudowne. I jeśli chodzi o nosidełka z domieszką bambusa, tak jak mówię, na pewno będziecie je mieć dostępne w ofercie Kawki. Na pewno jest dostępny bambus w ofercie Leny Lamba, więc i Leny Upgrade, i Leny Hybrid. Bez najmniejszego problemu dostaniecie w wersji bambusowej. W podobnych właściwościach do bambusu, podobnymi właściwościami do bambusu wykazuje się tencel i tencel też jest dostępny w ofercie Leny Lamba, więc też jeżeli chcecie, kilka modeli z tencelem się znajdzie i myślę, że też są to nosidełka warte uwagi. Bardzo, bardzo podobne właściwości do bambusa, więc tutaj można to traktować jako analogię. Natomiast wrócę do tkaniny lnianej. Które firmy i jakie modele możecie kupić w tkaninie sto procent len? No więc Kawka, którą Wam pokazywałam, to będzie moja pierwsza propozycja. Druga moja propozycja to będzie właśnie Leny Lamp, ale uwaga, len z, le, z Leny Lamba to jest len tkany żakardowo i jest on znacznie droższy niż ten tkany prosto w kawce, więc też musicie się liczyć z tym, że nosidełka lniane z Leny Lamba będą odpowiednio droższe, natomiast oddadzą Wam to, jeśli chodzi o termikę, więc jeżeli te parę stów jednak nie zrobi na Was takiej różnicy, warto o tym pomyśleć. I tam mamy je w dwóch wzorach, w nowościach będzie chyba Terra, natomiast zeszłoroczne modele Lotus, Lotosa kasują też w przedbiegach cztery kolory Lotosa, dwa kolory nowej Terry i oferta Leny Lamba jest bardzo fajna. Jeszcze ofertę lnianą ma Every Slings. Na pewno są dostępne nosidełka w modelu Mimi Slings, Mimi, przepraszam. I tam mamy trzy kolory. Mamy szary, mamy srebrny, czyli bardzo zbliżone, jak ja zobaczyłam ostatnio obok siebie te dwa kolory, bardzo, bardzo podobne do siebie. I mamy taki morski, taki głęboki, głęboką morską zieleń, piękne trzy kolory lnu. Uwaga, e, mam informację e, z tajnych źródeł, że jeśli napiszecie do mnie w sprawie modelu Every Age z Every Slinga, to też bardzo możliwe, że uda się skroić go do modelu lnianego, ale tu jest już za każdym razem kwestia bardzo indywidualna, zależy, czy będzie tkanina, czy będzie taka możliwość. Piszcie do mnie, wtedy będziemy to sprawdzać. Gdzie jeszcze znajdziecie len? Bywa w ofercie Little Froga. Mam jakieś tam przecieki, że może w tym sezonie lniane nosidełka we Frogu się pojawią, ale tu uwaga, bo tu może będzie jakaś nowość. Ale to jeszcze takie tajne, łamane przez poufne, spalić przed przeczytaniem. Więc może we Frogu też się pojawią. Natomiast rządzą firmy Kafka, Leny Lamp, Every Slings, jeśli chodzi o nosidełka lniane. A jeszcze do bambusów dodam, że Zafiro ma w swojej ofercie tkaniny z dodatkiem bambusa, bardzo fajne. Co prawda w e, ubogiej kolorystyce, bo tylko w szarościach, ale myślę, że też warte uwagi, e, jeśli patrzycie na przykład na model Smart dwa zero, który ja bardzo lubię i rodzice, e, którzy u mnie testują nosidła, też bardzo go sobie cenią, więc też e, mamy je dostępne w tkaninie bambusowej. Także jest w czym wybierać. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie właśnie tkanin w nosidełkach, odnośnie tego, jak te tkaniny dobierać, jak sobie z tym radzić, piszcie do mnie, jestem dostępna. Tam na dole zawsze macie mój adres mailowy, macie dostęp na Facebooku i wybierajcie dla siebie najlepsze modele. Testy nosideł to jest królestwo ubiegłego sezonu, tego również. Jeśli nie wiecie, jaki model wybrać, nie wiecie za bardzo, jak się do tego tematu zabrać, pamiętajcie, że jestem dla, do Waszej dyspozycji. Z mojej strony to tyle i do zobaczenia.